Dzień dobry, witają Was i Mario.
Dadziejka Chcielibyśmy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia noworoczne, ale zanim to zaprosimy Was na krótki teledysk z podsumowania całego naszego roku z Wami, kochani.
A oprócz tego chcieliśmy się pochwalić, że wreszcie Czarodziejka Dadziejka, książka, bajeczka o bursztynowym smoku wreszcie do nas doszła w twardej oprawie po wielu perturbacjach.
O, a co to?
Także jest już dostępna w naszym sklepie. Zapraszamy Was serdecznie i nie przedłużając, zapraszamy najpierw na teledysk.
Życzymy Wam, nasi kochani widzowie, oby nadchodzący rok był pełen zdrowia, radości i szczęścia. Bądźcie koniecznie z nami, subskrybujcie nas, komentujcie i lajkujcie.
Życzymy Wam wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego i szampańskiej, mimo wszystko, zabawy sylwestrowej.
Zabawy, dokładnie.
Do zobaczenia w nowym roku.
Trzymajcie się. Pa, pa, pa.